Cześć, witajcie na kanale Biegam po wsi. Dzisiaj zabierzemy Was do bardzo, ale to bardzo niebezpiecznego domu. Powiem Wam tyle, że nie chciałem tutaj przyjść, ale jesteśmy tu drugi raz i stwierdziłem, że muszę pokazać to. Właściwie Ola mnie do tego namówiła, jak to zwykle Ola, żeby przyjść, zobaczyć jeszcze raz. Teraz zerkamy oczywiście przez okno i najgorsze jest to, że to wszystko, co tam jest u góry, widzicie, może się w każdej chwili na nas zsunąć.
Spróbuj z lampą to zrobić.
Może to kupię. Na razie zaniecham lampy, ponieważ ta kamera dobrze wybrała teraz to.
Aha, myślałam, że lampa spowoduje, że on się zawali.
<laughs> No aż tak nie. Dobra, zadzwonimy do domu. Nikt nam nie otwiera. Wchodzimy. Tutaj jest bardzo niebezpiecznie. Myślę, że tutaj w tym miejscu był przedpokój. Tak mi się wydaje, że był przedpokój. Od razu odpaliłem lampę. Ona może mi się w pewnym momencie rozładowywać, ale już widzimy bardzo ładne drzwi. Też dwuskrzydłowe, które myślę, że latem były otwarte i można było sobie wchodzić, wychodzić. Tak jak już powiedziałem wcześniej, ten dom jest wyjątkowo zniszczony i naprawdę jest to bardzo, ale to bardzo niebezpieczna sytuacja.
No, nad tobą ten sufit, zobacz.
No to jest sufit, który może się w każdej chwili zawalić. Ale nas interesuje tamten pokój, który jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczny.
Już to mówiłeś.
Wszystko wisi. No mówiłem, ale mówię jeszcze raz, chyba dlatego, żeby sam siebie upewnić w tym.
Tak, on jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczny.
Bardzo, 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 bardzo. Słuchajcie, to wszystko się może zawalić. Jak już wcześniej wspomniałem. Nie chciałbym tu jakiejś dramy fałszywej robić, ale zobaczcie na te elementy.
No właśnie.
Nie wiem, czy to dobrze widać, ale widać na pewno, co spowodowało, że cały ten sufit się zawalił. Tutaj mamy pewne elementy, które były na piętrze. Nie wiem, czy to się na tyle trzyma, żeby tutaj wejść.
Troszkę się boję tutaj wejść, ale
Po prostu nie przesuwaj drzwi, bo jak ruszysz drzwi, to ruszysz deskę, na której one się opierają.
o kurczę. Jestem. Przechodzę tutaj. O kurde. Zobaczcie na ten pokój. Praktycznie jeszcze paręnaście lat temu, gdybyśmy tutaj przyszli, zastalibyśmy śląski pokój idealnie wyposażony. Mamy stół pośrodku pokoju, mamy piękny kredens, byfej, w pełni wyposażony. To jest w pełni wyposażony kredens. Ciężko będzie nam go pokazać Wam z racji tego, że jak już widzieliście, co i jak to wygląda. Mamy piękne krzesła, chlebak. No, pozwólcie, że nie będę sprawdzał, czy jest tam chleb. Tutaj mamy koszyczek, ale on jest plastikowy. Miałem nadzieję, że będzie metalowy, czy taki stalowy, ale on jest plastikowy. Tutaj to jest cukiernica.
No.
Zobacz, jaka ładna cukiernica. Piękna cukiernica. Naprawdę kawał dobrej roboty. Chociaż nie wiem, jak to nazwać. Tu mamy jakąś pocztówkę. Pocztówka. Skąd to jest pocztówka? Mnie to przypomina jakiś ołtarz z jakimś królem. Może jest napisane. Ale no nie wiem. Nie wiem, wszystko jest niestety niewidoczne. Pokażę to w ten sposób. Tą pocztówkę.
Pokaż. Czyli tak mocno.
To jest chyba jakiś król polski.
Zobacz, pokaż.
No, zerknij.
Czy?
Może masz pomysł, co to jest za król?
Mi się wydaje, że to są ci królowie z Krakowa.
Tak, że to jest z Krakowa coś.
Mhm. Tak, katedra na Wawelu, nagrobek Kazimierza Wielkiego.
Aha.
Mhm.
Czy udało ci przeczytać? No to super, powiem ci, bo ja...
Serdeczne życzenia z Krakowa zasyła Piotrek.
Szkoda, że to wszystko tak poniszczone, że to wszystko w taki sposób się marnuje. Znaczy marnuje się, to już poszło dawno na zmarnowanie. Przecież widać, co się tak naprawdę tutaj dzieje.
Ale zobacz za tobą. Jaki biedny, smutny mieszkaniec.
Co za mną?
Jeden został.
Oj, jaki misiu. Jaki misio. Zobaczcie, jaki piękny misio.
Z torebeczką. To tak wygląda, jakby ten misiu, niedźwiadek taki, nosił tą torebkę, jakby to była jego torebka. W sumie to jednego znam misia, który pewnie nosił torebki. Miś Koralgol.
Tak, a jaki? O, ten na pewno. Miał torebki i różowe kokardki.
No, tu mamy starą walizę. Stara waliza z różnymi robakami pod spodem. Wybaczcie, to jest takie coś nie wiadomo co. Siodełko od starego...
Nie, to jest torebka.
Nie, to jest torebka też, ale piękna.
Piękna torebka.
Bardzo ładna torebka, gustowna.
Mhm.
Myślałem, że to jest siodełko, ale to jest torebka.
Nie, nie, już widziałam, że to torebka.
No dobrze, przejdziemy do tego pokoju tutaj. Co my tutaj mamy? Jakoś mało mi to rozświetla, powiem ci. Bo się kończy.
Ale?
Rozładowuje się już.
Mm.
Tu są jakieś listy. Ja je wezmę tutaj, żeby sobie zobaczyć, dobra?
Mhm.
Zobaczymy sobie te listy. Co my tu mamy? Pisanie do Niemiec. Mamy list. Randomowo możemy przeczytać je.
No tak fragmentami, bo to są, wiesz, to są czyjeś listy. Jakby nie patrzeć.
Ta paczka była wysłana też 3 maja, o, czyli w okolicach pocztą. Mamo, 13 lipca jedzie Tauty, czyli ciotka.
Mhm.
Jedzie, nie wiem, nie potrafię, do Polski w każdym razie. To jest bardzo dobra okazja, żeby wam coś posłać. A mam dla ciebie pięknie dwa płaszcze i jeszcze coś dokupię. Te płaszcze są prawie nowe. Na pewno ci się podesłać. Jeden jest letni, drugi na wiosnę, jesień. Jakbyś jechała, mam na myśli ten wyjazd, pominiemy pewną część listu, a tutaj najbardziej mnie to interesuje. My od 3 dni mamy własne auto z dużej litery, Fiat 133.
O kurczę.
On jest podobny do 127, ale to nie jest taki jak ma Irena, ani też nie jest to mały Fiat. Wow, słuchajcie. W tym liście zawarte są informacje dotyczące takich rzeczy.
Ale wiesz co? Wiesz co? Muszę ci coś pokazać, bo to jest mamy maj.
No, mamy maj.
Zobacz, i to jest takie bardzo takie, no, wzruszające dla mnie.
Droga mamo, dzień Twojego święta, serdeczne życzenia, ażebyś zawsze była zdrowa, szczęśliwa. Rok 82.
No.
Zrobię sobie zdjęcie.
Też się wzruszyłem. Wesoły świąt. To po niemiecku.
Córka była widocznie w Niemczech, posyłała mamie różne rzeczy, wiesz.
Tak, tak.
No i to są tak naprawdę lata 80.
Schowamy to.
Mhm.
To jest naprawdę, naprawdę bardzo... Położymy to tutaj. Tutaj też jest jeszcze jakaś książka, ale to nic ciekawego. Tutaj też jest list jakiś, ale ja go położę tutaj. Na górę nie ma sensu wchodzić, bo tam się zawala, więc nie będziemy tam wchodzić. To już tak mówię. Latarka mi siada.
Ja sobie tam dojdę zrobić zdjęcie mimo wszystko.
Zobaczcie tutaj. Ja wiem, że już teraz ciężko to oświetlić, ale mamy tutaj garderobę. No, pewnie tutaj był przedpokój. I tam w tej ciemności jest szafa ogromna. Jakieś leki tam widzę.
Mhm, ale kompozytum coś tam jest pozacierane, wiesz?
No.
To była jakaś maść mentolowa.
Mentolowa.
Mhm. To może na kaszel czy pod nos, wiesz?
Ale jest to dosyć stare.
Słuchaj, uważaj.
No.
Sposób użycia. Wcierać w schorzałe miejsca i od 1 do 3 razy dziennie, a następnie owinąć je flanelką lub miękkim suknem.
O kurczę.
No to ci powiem, maść, kurczę.
Balsam właściwie. Ale to kiedyś tak było, że się nazywa.
Obolałe, no bo to jest, wiesz, z mentolem.
Że balsam.
Jak coś obiłeś, no to chłodzące, nie?
Mhm. Rozumiem.
Dobra.
Wygląda nieciekawie ten domek, tak z tej strony.
Słuchajcie, ja wiem, że ten domek tam nie wygląda ciekawie za nami, ale powiem wam, że no, oglądamy różne domki. Przed chwilą na przykład byliśmy w domku, w którym, no, domek jak domek, ale ten domek mnie wzruszył szalenie.
Taki był bardzo przyjemny, no.
On był przyjemny.
Wygląda na to, że mieszkała tam starsza pani, której rodzina wyjechała do Niemiec. Córka przysyłała paczki, nie?
Tak.
Mhm, przysyłała kartki, zdjęcia.
I to jest wzruszające.
Mhm.
No naprawdę no, wymiękłem przy czytaniu tego listu, zresztą <laughs> zauważyliście. Nie potrafiłem dalej czytać. A jak Ola mi dała te życzenia, no nie, żebym się jakoś specjalnie był jakoś takim, jak to się mówi, miękkim.
Mhm.
<laughs> To chyba nie. Ale powiem wam, no, nie naprawdę, no po prostu dom, który mnie szalenie wzruszył. Trzymajcie się.
Do zobaczenia znów.
Cześć.